Tańcowała Magdalena, tańcował i Grzegorz. Potrącił ją nogą tańcu. Ona mówi czegoś.
A tańcujże, Magdaleno,
W tej zielonej sukni. A jakże mam tańcować? Ciemni nowe sukni. Tańcuj lepiej, Magdaleno.
Moje tańcowadło.
A jak nie umiesz tańcować, lepiej byś usiadło.
Każ im zagrać, mój Grzegorzu.
A struny zahuczą, aż się moje nóżeczki tańcować nauczą.
Magdaleno, trząśnij sobą. Ciężko tańczyć z tobą.
Bo mi latasz wedle boku, jak torba obroku.
Powiedz, że i mój Grzegorzu.
Wykraj powoli, muszę zwolna tańcować, bo mnie nóżka boli.
Nie umiesz nam grać, muzyczko.
Nie umiesz wywodzić. Nie umiesz ty, Magdalenie,
w taneczku dogodzić.
Nie powiadaj byle czego. Niech grają za siły. Byleś trzymał mnie w tańcu. Mój Grzegorzu miły.